Cześć, przed nami odkurzacz Philips model P C sześćdziesiąt osiem czterdzieści cztery. Uszkodzeniu uległ system zasilania, czyli mamy typowe uszkodzenie przewodu zasilającego, to znaczy nie dochodzi napięcie do odkurzacza i między innymi dlatego on nie pracuje. Zaraz pokażę Wam, jak to naprawiłem i na czym polega usterka. Nie ma co czekać, zaczynamy rozkręcanie tego sprzętu, zobaczymy, co się uszkodziło i w którym miejscu i czy to się da łatwo naprawić. Zapraszam do oglądania filmu. Należy dostać się do tej części górnej rękojeści. Tam są umieszczone wkręty. Wystarczy płaski wkrętak. Delikatnie wchodzimy w to miejsce, żeby nie uszkodzić nic. I cała operacja. Rękojeść nam schodzi. Tu mamy zatrzaski w tym i w tym miejscu. Przystępujemy do odkręcania wkrętów. Jeden z nich znajduje się w tym miejscu, a drugi znajduje się w przedniej części. Po zdjęciu przycisku możemy wykręcić ten wkręt, który znajduje się z tej strony. Po zdemontowaniu dwóch wkrętów i tego przycisku spust zwijacza przewodu. Po naciśnięciu on zwija przewód. On tutaj jest umieszczony i trzeba o tym pamiętać, żeby w tym miejscu on powrócił. I ściągamy pokrywę. Tak wygląda. Ściągamy ten element. O, mam trochę nieczystości. I ściągamy ten pręt. Tu jeszcze możemy wyjąć osłonę. W tych czterech punktach mamy wkręty i odkręcamy wkrętakiem krzyżakowym.
Tu jeszcze można wyjąć wkładkę, która jest nam niepotrzebna, oczywiście trochę nieczystości. Tu mamy u góry jeszcze dwa wkręty umieszczone w tym miejscu i tutaj. I taki wkrętaczek nam nie wystarczy, bo jest za krótki i trzeba użyć dłuższego, no niestety. Temu już dziękujemy. Wtedy możemy te wkręty sięgnąć. I teraz będzie możliwy dostęp do zwijacza przewodu oraz całego przewodu. A są takie dwa wkręciki, mniej więcej tak wyglądają. Dobra, odkładamy na bok. Powolutku. I mamy cały zespół w zasadzie już odłączony. Cały korpus mamy zdjęty. I teraz zobaczcie, mamy dostęp do całego zwijacza przewodu. I właśnie o to nam chodziło, żeby tutaj sprawdzić, co jest grane, że ten prąd nam nie dochodzi. Należy wyjąć cały ten trzymak, podważając delikatnie wkrętakiem i do góry wyciągamy, mamy całą szpulkę. Możemy teraz zdiagnozować, co jest przyczyną, że nie dochodzi zasilanie. Można do tego celu użyć prostego miernika. Zwykły omomierz, on pokaże nam całą prawdę, na czym to wszystko polega i gdzie jest uszkodzenie. Tu taki mamy szczotkotrzymacz, który ściąga napięcie ze ślizgaczy pierścieni ślizgowych na przewody, które idą do układu elektrycznego odkurzacza. Przy pomocy wkrętaka Torx T dziewięć odkręcimy śrubkę, która trzyma szczotkotrzymacz i zobaczymy, co tu się dzieje z tym przyłączeniem. Dobra, odkręcone. Najgorzej nie wygląda, kwestia przeczyszczenia. Zobaczymy, czy są sprawne ślizgacze pierścieni tutaj i czy przewodzą elektryczność.
Sprawdzenie wykonujemy w bardzo prosty sposób. Mamy przewód, który idzie do zwijacza i omomierzem przykładam do jednego pierścienia, a potem sprawdzam, czy dochodzi napięcie do... Już Wam mówię, co się stało. Jest to typowe uszkodzenie przewodu elektrycznego, bo jeden pierścień załapuje, a drugi nie, nie, nie jest drożny, czyli jest to uszkodzenie przewodu, gdzieś się przewód przełamał i teraz kwestia, żeby to poszukać, w którym miejscu jest przerwa na przewodzie. I sprawdzenie, gdzie uszkodzenie jest na przewodzie elektrycznym, gdzie on się przełamał, gdzie on się przegiął. Zostaje nam teraz rozwinąć cały przewód do końca, z całego krążka, żeby można było sprawdzić, co się z tym wszystkim dzieje. Tu jeszcze możemy rozkręcić tą część. Tym samym wkrętakiem rozkręcamy prowadnicę ślizgaczy, aby zweryfikować uszkodzenie. O. Wyciągamy przewód i tu mamy, jak na dłoni, pokazane wszystko, czyli przewody. Odkładamy to na bok i tu musimy zobaczyć, gdzie jest uszkodzenie przewodu. Albo przewód wymieniamy elektryczny na nowy, lub po prostu poszukać, gdzie jest uszkodzenie. Przeważnie przełamuje się w tym miejscu, albo przełamuje się we wtyczce, tu gdzie jest największe naciskanie, ciągnięcie, zginanie przewodu, tu w tych miejscach właśnie takich newralgicznych. Gdy przewód dochodzi do końca, ciągnięty, szarpnięty, tu się urywa, albo się urywa na tym odcinku wtyczki i tak przeważnie jest. To kwestia szczęścia, gdzie zaczniemy dłubać, aby zlokalizować uszkodzenie. W przypadku tego przewodu uszkodzenie było w dwóch miejscach, to znaczy po obu stronach. Jedno było przy wtyczce, założymy wtyczkę nową i w drugim miejscu było uszkodzenie tu właśnie przy tym zginaniu, rozwijaniu i tak dalej. Też zostały ucięte, ja to przylutuję, a tu wymienię nową wtyczkę, będzie wszystko w porządku. Jest jeszcze jeden temat do omówienia. Jeżeli Wam się zdarzy, że wyskoczy Wam sprężyna, coś się stanie z tą sprężyną, nie wpadajcie w panikę. Można bardzo łatwo naprawić. Tak właśnie mi się przytrafiło. Są takie zatrzaski. Tu są bardzo widoczne. To jest w tym miejscu zatrzask jest, tu jest zatrzask, tu jest zatrzask i tutaj. Należy delikatnie podważyć, wyciągamy całą sprężynę.
Delikatnie podważamy. O. O. I wyciągamy całą sprężynę. Tylko uważajcie, żeby ona nam nie wyskoczyła, tak? Ona jest tutaj. I teraz zobaczcie, żeby tą część, tą malutką, włożyć w tą prowadnicę, która jest, która jest dokładnie tutaj w tym miejscu, w tym wyżłobieniu. Czyli wkładamy tą część z drugiej strony, o, do środka. No tu się nam powoli obraca. I z tej strony wprowadzamy, zobaczcie, tą część, o tutaj. I nawijamy. Ona się blokuje. Patrzcie jeszcze raz tu. Tutaj, o, w ten sposób. Nakładam, obracam i sprężyna się blokuje, nawijając na... O, dobra. Tego jeszcze dojdziemy. Należy ją nawinąć i zakładamy tą obudowę na swoje miejsce. Pamiętajmy, żeby nie zwolnić naprężenia tego ułożenia sprężyny. Jeszcze raz, tak trzymając, nakładamy tą część na swoje miejsce, czyli te zatrzaski muszą nam powchodzić w te plastiki. Trzymamy cały czas tą sprężynę, żeby nam nie wyskoczyła. Dobra, trzymamy, trzymamy. I tu wchodzą te zatrzaski, widać w tym miejscu. O, o, wskoczyło. Nakręcamy tą sprężynę w taki sposób. Teraz zobaczcie, nakładam tą część. O, już jest. Następnie, o, wskoczyło. I teraz zobaczcie, tu jest hamulec. O, tak działa. Ja go nacisnę i będę nawijał sprężynę, tak żeby nam nie wyskoczyła. Czyli zobaczcie, już sprężyna działa, puszczam, ona się okręca, ale musimy nawinąć, żeby ją naprężyć, żeby nie wyskoczyła nam tam w środku z tego trzymania. Hamulec i kręcimy. Nawijamy, naciągamy sprężynę, ona nam już nie, ona nam już nie wyskoczy. Wszystko będzie w porządku.
No i teraz, jak już będzie wszystko wstępnie nawinięte, kładziemy tak, żeby nam to nie wyskoczyło do góry. I jest ok. Możemy się zająć dalej wtyczką i tym elementem, który należy naprawić i połączyć w całość. Izolujemy. OK. W kolejnym miejscu. OK. I możemy teraz lutować przewód elektryczny, nakładając rurkę termokurczliwą, żeby nie było przypadkowego zwarcia. Nakładamy rurkę. Troszeczkę kalafonii, nie poszkodzi. I lecimy. Dobrze wygrzewamy lut, żeby nie było zimnych lutów, żeby lut dobrze trzymał, żeby przewodził elektryczność i żeby nie było z tym lutowaniem jakichś niespodzianek. Nasuwamy rurkę termokurczliwą i przypalamy palniczkiem, żeby się obcisnęła na przewodzie. O! Mamy w tej chwili ładne, gotowe połączenie. Możemy już przewody układać. Układamy przewód tak jak widać, według kanału, który jest do tego celu przygotowany. Złożenia. Zostaje nam jeszcze założenie blokady na przewód, żeby się nie przesunął. Wkładamy tutaj pod spód i wkrętakiem typu Torx T dziewięć przykręcamy tą blaszkę stabilizującą przewód. Kontakt sześćdziesiąt. Usuwamy wszystkie pozostałości zabrudzeń, żeby poprawić drożność elektryczną na przewodach. Styki są już czyste. Podobnie wygląda z trzymaczem w tym miejscu. O, widać, są też zanieczyszczenia. Czyścić, żeby były czyste. Teraz skręcamy od spodu.
I teraz ważny moment. Pamiętajcie, żeby ten szczotkotrzymacz, który przekazuje nam napięcie na wyjście, musi być założony tym frezem w to miejsce, ale tak, żeby powierzchnia była równoległa do tej powierzchni tutaj. Czyli jeszcze raz, musi być równoległe z tą częścią do tej części. I nakładamy. On nam wejdzie. O! Zobaczcie, zwróćcie uwagę, że tu jest równolegle i tu jest równolegle. I teraz przykręcamy wkrętem tą część i jest ok. I teraz możemy nawijać przewód na szpulę. Nawijamy go ręcznie, żeby ładnie go ułożyć, a potem naciągniemy sprężynę. Nakręcamy ją całkowicie. Nie na siłę, wystarczy. Teraz założymy wtyczkę na przewód, a pamiętajmy o tym, żeby założyć tą część, którą potem już nie będzie można założyć, także zakładam ją teraz i przygotowujemy przewód do wtyczki. Jeszcze troszkę. Ok. Przykręcamy. Wprowadzamy wtyczkę do swojego miejsca. Ta wtyczka zastąpi nam wtyczkę oryginalną, czyli tej wtyczce już dziękujemy. I mamy gotowy zestaw do montażu. Oczywiście przy montażu jeszcze kabel należy rozwinąć. Pamiętajcie o tym, żeby naciągnięta była sprężyna, bo potem będzie to dosyć utrudnione. Na koniec sprawdzimy, czy jest przejście elektryczne. Czyli jeden bolec W jednym ma być i jest. W drugim ma nie być. Przekładamy na drugi bolec. Tu ma nie być, tu ma być, czyli jest ok. Mamy wszystko gotowe. Przewód. I teraz Was tu zaskoczę. Naciągnąłem rolkę ze sprężyną. Tu jest hamulec, który to trzyma wszystko w całości. O. I teraz rozwinę ten cały kabel po to, że jak już założę wszystko, to wtedy nawinę ten kabel przy pomocy sprężyny, która jest umieszczona tutaj wewnątrz. Inaczej by nie dało się tego zrobić. Rozkręcam w ten sposób, ponieważ to, żeby nie skręcić kabla, żeby on był nieposkręcany i to nam pozwoli ładnie go później na rolce ułożyć. Ważne jest, żeby jeszcze ta część, o ta z wtyczką, była założona, żeby tego nie pominąć, bo potem ciężko to będzie założyć, a nawet się nie da. Mamy już pusty nawijacz i teraz założymy go na właściwe miejsce. Zanim założę cały nawijacz, jeszcze muszę umieścić przewody elektryczne. Jeden idzie brązowy na ten biegun, a drugi na drugi biegun. O, już jest założone. Takie są zatrzaski. Następnie wprowadzam cały zespół do gniazda, żeby tu zaskoczyło. O, już jest, widać. Nie układam przewody w prowadnicach i następnie profiluję je w dalszych elementach odkurzacza, żeby nie przeszkadzały. Wszystko jest ok. Tego już nie ruszamy. Zanim docisnę obudowę, założymy ten element, który jest o w tym miejscu przygotowany. To wszystko musi ładnie usiąść, żeby nie było szczelin. O. I w tych miejscach przykręcamy wkrętami górny korpus. Dobra. Wkładamy tą część w ten sposób. Następnie filtr.
Ok. I pamiętajcie o rzeczy najważniejszej, o założeniu trzpienia, który wkładamy do otworu, zwalnia hamulec przewodu. Możemy już teraz ten przewód nawinąć sobie. Zwalniamy hamulec i nawijamy przewód na szpulę. Zakładamy teraz górną część obudowy odkurzacza. I tu zwróćcie uwagę, aby ten trzpień, o, ten tutaj, był usytuowany w ten sposób, żeby wszedł nam w ten otwór, ten tutaj, w tym miejscu. O. Przykręcamy górną część korpusu obudowy. Przykręcamy. Zakładamy przycisk. Sprawdzamy, czy funkcjonuje zwijacz. Funkcjonuje. Jeszcze raz. O. Przyciskamy. Działa. Zakładamy. O. Etui górnej części obudowy i prawie wszystko gotowe, za wyjątkiem jeszcze dwóch wkrętów, które są umieszczone wewnątrz. Przykręcamy w tych dwóch miejscach, czyli tu i tu. Dwie śrubki. Przykręcamy je. Wrzucamy. Oczywiście ten wkrętak nie wystarczy, trzeba użyć dłuższego. Musi być długi. I to jest wszystko, słuchajcie, co można było w tym odkurzaczu zrobić. I może się cieszyć dalszą eksploatacją. Zapinamy urządzenie i zostało nam sprawdzić, czy działa. Czyli wyciągamy kabelek. Ja tu z tej strony wyciągnę. No i teraz moment kulminacyjny. Sprawdzamy, czy działa. Działa. Słuchajcie, operacja się udała. Zanim zwinę przewód, taki jeszcze mały przerywnik techniczny. Jest to wtyczka dosyć ciekawie skonstruowana. Posiada taki właśnie Przycisk, który umożliwia nam wyjęcie wtyczki z gniazdka poprzez naciśnięcie przycisku, który jest umieszczony z tyłu tej właśnie wtyczki. Wciskamy, bolec wychodzi, także poprawiliśmy, że tak powiem, sprzęt na plus. Będzie się dalej wygodniej eksploatować. I teraz spojrzenie jeszcze na odkurzacz. Spróbuję zwinąć ten przewód już bez używania rąk. To wszystko. Mam nadzieję, że film się przydał. Jeżeli udało się Wam naprawić własny sprzęt, to się cieszę. Zapraszam na kolejne odcinki. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, przypomni on Wam o moich nowych filmach i wszystkich nowościach. Zapraszam na mój kanał, trzymajcie się, cześć!